Stop! Przeczytaj to jeszcze raz płynnie. Turbo oferta na wakacje. Ach, Jacek, błagam, skup się, bo nigdy tego nie nagramy. Znaczy, czytam tak, jak jest w scenariuszu, sam się skup, bo to jest naprawdę turbo oferta. Topowe miejskie modele z gamy SUV Volkswagena możesz kupić teraz z rabatem nawet do 19 tysięcy złotych. Spokojnie, wystarczy na fajne wakacje. Sprawdź to na stronie lelek.pl. Nie przegap okazji, sprawdź ofertę na wakacje i wybierz swój idealny model Volkswagena w salonie Lelek. www.lelek.pl.
Oswald Arena zaprasza na Summer Party. Czeka na Was mega impreza wakacyjna. Już w piątek 19 lipca gramy na dwóch muzycznych parkietach. O muzyczny klimat zadbają nasi DJ oraz zespół Brawo na żywo. Moc atrakcji gwarantowana. Lokal w pełni klimatyzowany. Bądź z nami i poczuj mega wakacyjny klimat. Już w piątek 19 lipca. Oswald Arena, Jemielnica koło Strzelec Opolskich. Szczegóły znajdziesz na Facebooku. Oswald Arena. Arena rozrywki.
Witaj w podróży życia, podróży, która zaczyna się od miłości i troski.
Specjaliści z Centrum Medycznego Femina przeprowadzają bezpłatne badania prenatalne, które pomogą Ci zadbać o zdrowie Twojego dziecka.